8,5 minuty po godzinie 8, a gościem audycji Dzień Dobry Kaszuby jest pan Zenon Hinca, komendant Straży Miejskiej w Wejherowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam słuchaczy Radia Kaszëbë.
A spotykamy się przy wyjątkowej okazji. Wojewoda pomorski zdecydował o wpisaniu Wejherowskiej Straży Miejskiej do Krajowego Rejestru Jednostek Współpracujących z Systemem Państwowego Ratownictwa Medycznego. Wejherowo jest trzecim po Łodzi i Kielcach takim miastem w Polsce. Jakie wymagania trzeba było spełnić, żeby zostać wpisanym?
Tak, 5 marca 2020 roku wojewoda pomorski wpisał nas na listę jednostek wspomagających centralny czy krajowy podmiot, jakim jest udzielanie pierwszej pomocy w nagłych wypadkach. Żeby spełnić te warunki określone w ustawie o ratownictwie medycznym, trzeba być wyposażonym przede wszystkim sprzętowo, jak również w ludzi. My w Wejherowskiej Straży Miejskiej mamy 7 osób, które są ratownikami kwalifikowanej pierwszej pomocy. To jest podstawowy warunek. Trzeba też mieć środki łączności odpowiednie, no i zdolność operacyjną, że na zdarzenie nie przyjedziemy później jak w ciągu 30 minut. Posiadamy też na wyposażeniu radiowozu interwencyjnego specjalistyczną torbę R1, posiadamy szyny do usztywniania ewentualnie złamanych kończyn, jak również inny niezbędny sprzęt do udzielania pierwszej pomocy i zabezpieczania poszkodowanego do czasu przyjazdu wyspecjalizowanych służb, czyli pogotowia ratunkowego.
To dla was naprawdę duże wyróżnienie.
Jest to wyróżnienie ze względu na to, że jesteśmy trzecią jednostką w Polsce, jeśli chodzi o Straż Miejską. Nie są to nasze zadania ustawowe, ale po prostu sami, jako administracja samorządowa, jako umundurowana formacja pracująca w administracji samorządowej, chcemy pełnić służebną rolę wobec społeczeństwa. Administracja to nic innego jak realizacja dobra wspólnego. Nie tylko, jak wiele osób utożsamia Straż Miejską z mandatami, ale też udzielaniem pierwszej pomocy. Przygotowania do wejścia do tego systemu Krajowego Ratownictwa Medycznego czyniliśmy od 5 lat. Już przed 5 laty zakupiliśmy defibrylator, przeszkoliliśmy wszystkich funkcjonariuszy Straży Miejskiej, jak go używać. Później były kolejne szkolenia. Kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy początkowo ukończyło czterech strażników, potem kolejnych trzech.
W tym miesiącu będziemy szkolić kolejnego. Nie wszyscy strażnicy nadają się do niesienia takiej pomocy, bo nie każdy ma te predyspozycje. Ja nikomu rozkazu nie wydaję, że masz być ratownikiem medycznym czy kwalifikowanej pierwszej pomocy, bo jeśli mu wydam taki rozkaz, no to nic z tego nie wyjdzie. On musi sam chcieć. I to są ludzie, którzy sami chcą, sami się doszkalają i sami są zainteresowani niesieniem pomocy innym osobom. Wspomaga nas w tym przewodniczący Komisji Bezpieczeństwa i Samorządów, pan Tomasz Grot, który również jest ratownikiem medycznym, na co dzień jeździ w pogotowiu i to on zaszczepił w strażnikach między innymi chęć niesienia pomocy innym ludziom. Także jest to wyzwanie i z drugiej strony wyróżnienie, bo chcieliśmy być w tym systemie ratownictwa, bo już wcześniej, nawet gdy nie byliśmy wpisani do tego rejestru, ze 112, jak nie było karetki pogotowia, otrzymywaliśmy zgłoszenia, żeby pojechać, udzielić tej pomocy na ulicy. Straż Miejska codziennie jest widoczna na ulicy, są patrole zmotoryzowane, są patrole piesze i my zazwyczaj jako pierwsi jesteśmy na miejscu zdarzenia. I nie każdy człowiek, który leży na ulicy, jest człowiekiem pijanym, ale zazwyczaj ludzie widzą osobę leżącą, zgłaszają do nas, że to jest osoba pijana, którą trzeba zabrać z ulicy. Gdy przyjeżdżają ratownicy kwalifikowanej pierwszej pomocy na miejsce zdarzenia, okazuje się, że trzeba udzielać pomocy przedmedycznej, fachowej, zabezpieczyć odpowiednio tą osobę do czasu przyjazdu służb medycznych.
Co wpisanie do Krajowego Rejestru Jednostek Współpracujących z Systemem Państwowego Ratownictwa Medycznego oznacza tak naprawdę dla Straży Miejskiej w Wejherowie?
Daje to nam, panie redaktorze, dużą satysfakcję, że właśnie jednostka wejherowska została wpisana do tego rejestru, gdzie na ulicy pracuje 27 funkcjonariuszy. W miastach, o których pan wspomniał, w Łodzi czy w Kielcach, ten wybór jest znacznie większy, bo tam pracuje ponad 200 osób i w takiej małej jednostce stworzenie zespołu ratownictwa medycznego jest wielkim wyzwaniem. Ja sobie zdaję sprawę, ja mam wielką satysfakcję z tego, jak składałem wniosek o wpis do tego rejestru, cieszyłem się, że właśnie w Wejherowie Straż Miejska zostanie wpisana do Krajowego Rejestru Podmiotów współpracujących z Krajowym Systemem Ratownictwa Medycznego.
Wspominaliśmy już, że Straż Miejska w Wejherowie zatrudnia 7 ratowników. Macie także niezbędny sprzęt, który służy do ratowania zdrowia, więc warto przypomnieć także, że wasza praca to nie tylko wystawianie mandatów, ale także ratowanie życia.
Tak, ratowanie życia to my sami żeśmy sobie że tak powiem, żeśmy nadali sobie ten cel, że chcemy pomóc ludziom, którzy tej pomocy od nas oczekują i potrzebują.
Chciałbym też dodać, że jeśli chodzi o tą edukację medyczną, to wprowadziliśmy ją na wielu płaszczyznach. Wszyscy strażnicy Wejherowskiej Straży Miejskiej raz na 2 lata są szkoleni z zakresu udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. I nie jest to taki kurs BHP, tylko praktyczne działania, praktyczne działania związane z ratowaniem życia. Robiliśmy to w parku miejskim, pokazywaliśmy, jak ratować życie ludzkie, żeby po prostu ludzie się nie bali. Nie bali się podejmować działań związanych z ratowaniem, z resuscytacją krążeniowo-oddechową, żeby po prostu tej osobie, która leży na ulicy, żeby pomóc, bo ta pomoc jest naprawdę niezbędna. Prowadzimy też kurs samoobrony dla kobiet i muszę tu powiedzieć, że rozszerzyłem ten kurs o element udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. I właśnie tutaj przewodniczący Komisji Bezpieczeństwa włączył się w to, który jest ratownikiem medycznym i prowadzi zajęcia z paniami w zakresie udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. Nie tylko jak jej udzielić w miejscu publicznym, ale także jeśli coś się stanie w domu. I tacy ratownicy, że tak powiem, przygotowani do tych działań są niezbędni. I czym więcej osób będziemy szkolić w tym zakresie i my sami się będziemy szkolić, tym lepiej dla nas wszystkich, bo każdy powinien te podstawowe czynności związane z ratowaniem zdrowia, życia do czasu przyjazdu służb medycznych umieć wykonać.
Jeśli chodzi o sprzęt, to będziecie się jeszcze w najbliższym czasie jakoś doposażać? Planujecie coś takiego?
To znaczy nie będziemy się pewnie doposażać, bo mamy specjalistyczną torbę medyczną R1, mamy defibrylator, pewnie wymienimy na nowy, na lepszy. Będziemy uzupełniać te zużyte sprzęty, które będą potrzebne do ratowania życia i zdrowia ludzkiego. Ten nasz sprzęt jest cały czas pod fachowym nadzorem odpowiednich służb. No, my nie jesteśmy medykami, czy służbą, która by mogła tam określić, jaki jest niezbędny sprzęt, ale mamy fachowców, którym zlecamy uzupełnienie tego naszego sprzętu o nowe jakieś elementy, które wchodzą do ratowania życia i zdrowia ludzkiego.
A czym jeszcze na co dzień zajmują się wejherowscy strażnicy?
To znaczy Wejherowska Straż Miejska jest jedną tutaj w województwie, która od 1 stycznia 1993 roku pracuje całodobowo. I to jest między innymi też warunek, że wojewoda wpisał nas na listę podmiotów wspierających Krajowy System Ratownictwa Medycznego, bo pracujemy całą dobę i nie tylko od godziny 8 do godziny 15, ale całą dobę na okrągło i zawsze na radiowozie interwencyjnym jest ratownik kwalifikowanej pierwszej pomocy. Straż Miejska zajmuje się utrzymaniem porządku w mieście, w takim ogólnym sensie, zwalczaniem m.in. chuligaństwa, wandalizmu, ale jak trzeba również ujmuje sprawców przestępstw, to nie jeden raz wykazaliśmy i po prostu wykonujemy wszystkie te czynności, które wykonuje policjant służby prewencji. Takie jest nasze zadanie. Wykonujemy też inne zadania. Bardzo często też otrzymujemy, co w raportach czytam, że starsi ludzie proszą nas w nocy. Małżonek wypadł z łóżka, nie jest w stanie z powrotem małżonka sama sobie poradzić, prosi nie, pogotowie, żeby przyjechało, przyjeżdżamy my. Współpracujemy z policją, współpracujemy z Państwową Strażą Pożarną, także przy każdej sytuacji, która się wydarzy, no, te służby ze sobą współdziałają i ja się cieszę, że ta współpraca się wręcz w Wejherowie pomiędzy tymi służbami układa wzorcowo.
Gratulujemy Wam wyróżnienia i dziękuję bardzo za rozmowę. Moim gościem był pan Zenon Hinca, komendant Straży Miejskiej w Wejherowie.
Dziękuję panu, dziękuję słuchaczom.